Woo!
I told you I saw this before.
<laughs> Powiem wam, że kurwa petarda w chuj ta nowa podkładka. Ja mam 41 ADR-a, jebać. Nadszedł ten dzień. Ej, to jest jakaś inna podkładka, ona jest grubsza. Co to jest G740? Gruba? Wiesz? Co? Jest jakaś nowa gruba? No bo ta poprzednia to jest taka. I ona jest cienka. Uwaga, róbcie szoty. Nowa podkładka, nowe możliwości. Kurwa, dotknąłem starej i cała ujebana włosami i wszystkim. G740, no to na takiej na pewno będą hedziksy. Ty stary, jaka ona jest gruba. No powiem ci, że jestem w ciężkim szoku. Im gra na G740 i Alexip. Okej, grają na grubych. Markelow gra. Co? SC Gaming? Markelow? Mantu, Refresh, Nixon, Coldzera, Kwem. Będę jak któryś z nich grał. Historii, Biguzera. Same koty na tej grają, same koty grają na tej, same koty grają na to. Lato Dumao, same koty grają na tej podkładce, same koty grają Luken. Dobra, zobaczmy, jak to chodzi. Chyba się obsrali nowej podkładki. Kto im powie? O nie! No nie, jaka szybka! Ja chłopie nie mogę w okno się wcelować, tak mi ślizga. Trzeba ją dotrzeć. Ja nie mogę w głowę na takiej szybkiej nacelować. No guys, I have new mouse, but I think I can win by myself. You can stay on spawn.
Contact, contact, contact. Wait, wait. Okay, do it.
Wait, smoke, wait, smoke. Flashing over palace.
Ah, we stepped anyways.
Boom. Boom.
One jungle, two.
The jungle.
Planting default. Ticket, ticket. Nice.
One jungle and one city.
One jungle. No, jungle, one jungle still.
Oh no, still jungle.
Yeah, jungle one. One jungle city.
Side, side.
Defusing.
Physical, physical.
Bomb.
Default, default.
Not default, firebox. Nice.
Default.
Powiem wam, że kurwa petarda w chuj ta nowa podkładka. Nie wyjdę z dychy foren, to załóż się o 1000 złotych. Załóż się o 1000 złotych ze mną. Do you have Insta window?
Yes, yes, yes.
Yes.
You aim at this corner, yes.
In the corner, double jump roll, double jump roll.
Yes, yes.
Jungle. I'm smoking jungle. Wait.
Mhm.
They're saving open B. It's short, short down.
AVP short.
Nice.
Sku! Ajajaj.
Window.
Can you flash over palace? Just over.
One con.
Con. Maybe one more con top.
Up, up somewhere.
Okay.
I can con, one ticket.
Wait, I smoke step.
Dead up, dead up. Aha, jeszcze się zajebał. Short.
Nice. Let's go. Jungle. And one default.
Under and window.
Coś kurwa.
Unlucky. Easy. Both. 1v1.
What happened here? I'm not sure what's going on.
You got this. I saw this before.
You saw this yesterday.
I saw the future, yeah. Don't worry, you win this. I think he's short or under, yeah? You heard him?
Yeah, I heard him under, to be honest.
Yeah, he's under, okay. Time. He's out. He has to make noise. Oh my god. <laughs> Nice! I told you I saw this before.
Woo!
<laughs>
<laughs>
Well played, man. The mouse pad. Buff. <laughs>
They picked too much, I think, guys. I drop for you, yellow.
They full tilt now. Easy win.
Hey, I missed every shot before I killed them. I missed like 5 shots and then they started pushing and I... Chcesz natychmiastowo sprzedać swoje skiny? Wbijaj na Skinplace. Proszę, sprzedaj skiny, otrzymaj pieniądze natychmiastowo. Klikasz tutaj, skinki, wypłata na karty do banku, kryptowaluty i kodzik pagocs. Chcesz sprzedać lub kupić skiny? Wbijaj na ShadowPay. Market do tradowania, sprzedajemy między użytkownikami instantowo, karty krypto, skiny, wallety, zabawy. Chcesz zakręcić sobie skrzynką? Wbijaj na Hellcase. Hellcase, Hellcase'ik, wiadomo, z kodzikiem PAGO, cyk, pyk. O, no, polecam. Ty, no jakoś kurwa fajnie no, posiadało.
Right side.
<laughs> Full tilt.
Panksor, tak jak jakiś kurwa, no oni zjebali, wiadomo, ale...
I need to smoke. Go back. Nice.
Sure that.
One city. The window guy one city.
You can slow down. The op went CT from jungle.
Yes, he one city, yeah. Maybe he go back, but I don't think so. You have smoke for city as well. And flash.
I can smoke plant maybe. Or you want...
Yeah, you can flash city or purple, and then you cross.
Ninja.
Ninja, Ninja and CT. I think. O kurwa. Ej, macie shota z tej akcji z tymi headami? Czekaj, ale pevor? No wrócił do tego, co miał, co?
Ale chuj z tym czterema fragami, ale to jeden na jeden, jak się skąd wymyśliłem, kurwa, plan sprytny, jak się schować w smoku. Chłop tam, kurwa, nie wiedział, co ma zrobić już, jak zaczął szukać mnie, mówi, nie wie, gdzie jestem. I go under, purple. Beka z tej rundy w chuj, nie?
Under, under, under one. Care under. But he's pushing mid or under?
Close ramp, close ramp.
That's why I'll try to kill them with AK.
Mid.
Under clear.
I'll take it.
One's jungle. Up window. Dead. Under, under. Kurwa.
What the fuck?
Under window.
Okay, once again. No, not this time. <laughs> No jeszcze będzie beka, jak to przegramy, nie?
Fuck.
Ramp dead.
Nice.
Mam déjà vu, jak zmienię podkładkę, też kiedyś wyjebałem typowi na rampie top.
Got mid. Two mid. One more. Last one. Chair.
Tata, bo ja miałem pierwsze tempo, ja miałem od razu nad smoka wchodzić forem, no. Ale sobie mówię, kurwa, jak on będzie z domku szukał, to zobaczy mnie kątem oka, czy coś, ja mam 0 HP.
See it?
Mówię, chuj, czekam w tym smoku, poczekam,
No, this back.
This one now.
będę słyszał, jak zeskoczy, nie? I wtedy go obejdę. I w sumie rzadko to się zdarza, ale to, co sobie myśliłem, to się udało. Często te klacze, które jeden na jeden z kondonia jakoś w smoku, jakoś zagram tak z kutasa, to oddają.
You guys.
One corner.
One under.
Dead.
One ramp.
Under clear, I go back A.
Palace.
Yeah, I think you have to play this game <laughs> like that. <laughs> But I'm telling you, new mousepad, new mousepad. <laughs>
<laughs> Good job.
Jaki ja mam ADR teraz? 138. A ty dzisiaj wbił ile? 100? I one is ramp, one's ramp.
Smoke window.
One smoke palace.
Yes, bomb.
There's two ramp.
Bomb.
Palace, you know. Get down.
Default.
How?
Bomb still on B.
All three.
One is CT.
Yes. Back jungle already.
Oh, he peeks now, window.
Nice. I saw play.
Very smart, guys. Nice.
Running around towards A. I think they're coming, I guess. All footsteps A. One.
Kurwa, co jest?
He's upper. Upper, upper, upper.
He's down. He took the gun.
On B.
Ale ja odżyłem, tak coś robię, myślę. I have bomb, I have bomb.
Kill him?
He's back.
No, one more.
Yes.
Last.
Two mid, two, last two mid.
Aj!
Close.
B, he's... Nice. I didn't know how to...
Nice, well played, bro. Easy.
Kurwa, wyjebać mu od razu się miotam tam. Ale patrz, coś robi, kurwa. Tu se under wchodzę, tu coś. Chuj z tą podkładką, no. Coś odżyłem mózgiem.
You say one palace?
Two B up. Yeah, one palace.
Okay.
Is dead.
Maybe I. You kill him?
Yeah, Palace dead.
One was B ups.
One top mid, I think. I heard one top mid, maybe. I'm behind him. Yeah, top mid.
Dead. Dead some more. Last B house probably. Nice. Well played, guys.
GG, thank you.
31 bomb. 157 ADR-a. Tak jest, 31 na 10. 157 ADR-a po zmianie podkładki. Kurwa fa. Kurwa fa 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 fa. Nowa podkładka, nowe możliwości. Ale zajebał gierę, kurwa ty. Z kutasa zmieniłem podkładkę i nagle z poprzednim meczu zrobiłem 30 ADR-a.
Pago misiu kolorowy, wlej oleju ciut do głowy, byś tą dupą już nie świecił, gdy z przedszkola idą dzieci. Już połowa 60, życzę tobie pięknej żony. Knucie, co masz 1,40 m, kończysz dzisiaj lat 30.